Cześć! Witajcie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie to TBR, bo nie było, a planuję jakieś tam książki przeczytać. To czy wyjdzie, czy nie, to się okaże w praniu, natomiast jakiś tam spis tych książek chcę zrobić. Może zacznę od pierwszej książki na czytniku. To jest Życie Violet, książka Valerie Perrine. Ja o tej książce słyszałam bardzo dobre opinie, ale w zasadzie nie wiem, o czym jest, więc będę posiłkować się opisem jakby na Lubimy Czytać. Niezwykła historia zwykłej kobiety, którą los zaprowadził do miejsca zapomnianego przez większość ludzi. Kobiety, która pragnie na nowo rozkwitnąć, pomimo poczucia przegranej, niewyobrażalnej tragedii i straty, która ją dotknęła. Violet spędza całe dnie na cmentarzu, dba o niego najlepiej jak potrafi. Porządkuje groby, wymienia kwiaty, sprząta znicze, jest dobrym duchem tego miejsca, służącym wsparciem odwiedzającym go żałobnikom. Violet wiele już słyszała, zarówno pięknych, jak i smutnych historii i sama mogłaby niejedną opowiedzieć o córce, która zginęła w straszliwym wypadku, o ukochanym mężu, który pewnego dnia zniknął. Lecz Violet nie chce dać się pogrzebać w przeszłości i nawet w miejscu, w którym króluje śmierć, ma nadzieję na nowe życie. Jestem bardzo ciekawa tej książki. Okładka jest piękna i przyciąga wzrok. Ja właśnie opinię na Instagramie widziałam, więc chcę jakby ją przeczytać. Nie jest to cienka książka, bo ma 521 stron, ale myślę, że na czytniku szybciej mi się ją przeczyta, chociaż ja bardzo lubię fizycznie mieć książkę i na czytniku słabo mi idzie często. No natomiast tutaj taki mam plan na pierwszą książkę. Kolejna książka chodzi już ze mną od dłuższego czasu. Jest to Człowiek o 24 twarzach, Billy Milligan, najcięższy przypadek rozszczepienia osobowości. Jest to historia o Billym, który jest jakby, ma zaburzenie takie, że w jego jakby jednym ciele są 24 osoby. I każda ma inną osobowość, każda inaczej się odzywa, każda inaczej chodzi i inne ma cechy tak naprawdę. Więc jestem tej książki bardzo ciekawa.
Nie wiem, co jeszcze mogę o niej powiedzieć. Jest to jakby historia, która tutaj teraz przeczytałam, opisana w stylu najlepszego kryminału, więc myślę, że jak na taką poważną historię będzie się to czytać bardzo przyjemnie. No i jako że ja lubię te klimaty, to myślę, że na pewno sięgnę w listopadzie po tę książkę. Ja mam trochę książek właśnie teraz w moim TBR-ze, które czekały na swój czas bardzo długo. Jedną z nich jest To, co widzę bez ciebie. Książka już jest u mnie z rok, może nawet więcej. Skusiła mnie do niej wydawnictwo, bo ogólnie większość chyba książek, o ile nie wszystkie, które czytałam z tego wydawnictwa, bardzo mi się podobają. Jest to historia 17-letniej Tess, która rzuca liceum, ponieważ nie potrafi normalnie funkcjonować, od kiedy dowiedziała się, że nie żyje Jonah. Chłopak, z którym od paru miesięcy codziennie wymieniała żartobliwe i czułe SMS-y, tweety i maile. Nie miała żadnych podstaw, by przypuszczać, że chłopak, którego z wzajemnością pokochała, odbierze sobie życie. Dziewczyna nadal do niego pisze, radząc sobie w ten sposób z rozpaczą i żałobą. Ku swemu zaskoczeniu pociechę odnajduje w najmniej oczywistym zajęciu, pomagając samotnemu ojcu w prowadzeniu jego nieco szalonej firmy pogrzebowej. Tess coraz bardziej angażuje się w to zajęcie i próbuje na nowo ułożyć sobie relacje z ojcem. Jednak miłość, cierpienie i życie to zjawiska o wiele bardziej skomplikowane niż się spodziewała, zwłaszcza gdy otrzymuje wiadomość, która stawia jej świat na głowie. Trochę po tym opisie kojarzy mi się z książką Z tej strony Sam, natomiast tam mieliśmy taki trochę motyw niefantastyczny, takiego realizmu magicznego. Nie wiem, jak to nazwać, bo tam ona miała kontakt ze światami właśnie z tym samym. Dziewczyny, nie pamiętam imienia. Sam i... Nie wiem, ale tamta książka mi się bardzo podobała, ta ma podobny klimat. Długo już czeka na swoją kolej, więc myślę, że przyszedł jej czas. I listopad będzie właśnie takim miesiącem, w którym na pewno skuszę się na tę książkę, bo bardzo mnie do niej ciągnie. Już tak jak stoi na półce, to na nią cały czas patrzę, więc myślę, że to będzie dobre na listopad. Takie strasznie mroczne książki w listopadzie. Kolejna książka jest to książka Jamesa Baldwina, Komnata Giovanni. U nas w Polsce to się jakoś inaczej nazywa. Zaraz sprawdzę, bo ja już o tej książce mówiłam niedawno w nowościach, które mam na półce.
I ona się nie... No i po polsku jest to książka Mój Giovanni. Bardzo chciałabym ją przeczytać, bo bardzo mnie interesuje. Jest to książka o Davidzie, który jest młodym Amerykaninem z dobrej rodziny. Przyjeżdża on do Paryża, żeby jakby zmienić troszkę swoje życie i znaleźć w swoim życiu trochę romansu, żeby zmienić jakby cel swojego życia, bo jego rodzina wybrała za niego coś innego i on tego nie chce. Więc jestem tego ciekawa. On tam ma romans i z mężczyzną, i z kobietą. Z tego, co czytałam w polskim opisie, w rosyjskim tego nie ma. Natomiast jest opisane, że będzie tutaj walczył ze swoimi wewnętrznymi demonami, które będą próbowały na nim wywrzeć jakąś decyzję. Książka nie wydaje się ciężka, jest dość krótka, więc myślę, że będzie się ją ciekawie czytać. Opinie na Lubimy Czytać. Chciałam powiedzieć, że ma 7,8, ale nie. Zaraz powiem. Ona ma też dobre opinie. Ale muszę zobaczyć jeszcze raz. James Baldwin. 7,8 ma właśnie Życie Violet. Mój Giovanni ma 7,5 na 10, więc to też jest, uważam, bardzo dobra opinia. Chociaż wiadomo, każdy ma swoją opinię o książce i nie zawsze te, które się podobają innym, będą się podobać nam. Natomiast liczę, że ta książka mi się spodoba, bo była mi polecana wiele razy. Co dalej? Almond. Już od kilku TBR-ów chyba stoi u mnie <laughs> właśnie na TBR-ze, ale chcę bardzo przeczytać tę książkę, bo jestem cały czas w takim trybie Korei i chciałabym więcej książek właśnie z tego miejsca poznawać. Mamy tutaj chłopca, który nie przeżywa żadnych emocji, cierpi na pewną chorobę, która utrudnia mu jakby odczuwanie smutku, radości, strachu, no i skazuje na społeczną alienację. W dniu 16 urodzin jego mama i babcia padają ofiarą brutalnego napadu. Pomoc ofiarowuje mu piekarz, dr Shim. Niedługo później na drodze chłopca staje agresywny, nadpobudliwy Gon. Wkrótce okazuje się, jak wiele obaj chłopcy mają sobie do powiedzenia. Jeden odczuwa aż za dużo, drugi nie czuje kompletnie nic. Więc naprawdę wydaje się ta książka ciekawa. Też co jest fajne, co zauważyłam, to ma bardzo krótkie rozdziały, więc myślę, że szybko się ją przeczyta i myślę, że też da dużo do myślenia. Kolejna z książek będzie już taka trochę Jak to powiedzieć, trochę mniej poważna, trochę luźniejsza. Jest to pierwszy tom z trylogii, bo chyba na razie tylko trylogia wyszła. Mam wszystkie trzy tomy. Jest to trylogia Michaela Swanwicka i pierwszy tom to Córka Żelaznego Smoka. Tu są dwa tomy, więc na pewno w listopadzie chcę przeczytać pierwszy tom. Nie wiem, czy uda mi się wszystkie. Może tak mnie wciągnie, że od razu polecę z całością. Natomiast jest to już, wydaje mi się po opisie, że bardziej taka dorosła fantastyka, ponieważ Jane jest ludzkim podrzutkiem, dojrzewającym w świecie pełnym przemocy i potworów. Maltretowana i dręczona trudzi się obok trolli, krasnoludów, zmienników i fejów w ciemnych, styksowych czeluściach fabryki parowych smoków. Pomaga budować gigantyczne, czarne, żelazne maszyny, za pomocą których elfi władcy świata prowadzą wojny. Mała Jane perspektywy ma ponure, a przyszłość wydaje się pozbawiona nadziei, póki zimny, choć kuszący wewnętrzny głos nie nadszepcze jej o górskich jeziorach, jesiennych gwiazdach i wolności. Głos prowadzi ją do smoka ze złomowiska, starego, zepsutego, utrzymywanego przy życiu przez nienawiść i ciągle niezaspokajaną żądzę krwi. Obiecuje Jane, że pomoże jej uciec, jeśli ona w zamian pomoże mu odzyskać możliwość latania. Niestety za bramami fabryki czają się niewypowiedziane cuda i okropności. Prawdziwe imię jest tam bronią, a erotyczne pokusy tylko czekają, by zdeprawować młodą dziewczynę zahartowaną przez okrutne życie niesprawiedliwości. Nie będę czytać dalej, bo ten opis jest jeszcze większy. Natomiast jestem tej książki bardzo ciekawa. Na pewno ciężko będzie się czytać, bo ta książka jest dosyć ciężka. Ale literki ma w miarę duże. Jakby miała małe, to by mi się w ogóle nie, w ogóle bym się nie rzuciła na tę książkę. Papier jest biały, no ale trudno, czasem i tak bywa. Natomiast pięknie wydana książka, ta okładka jest świetna i właśnie ona mnie zachęciła. No i będę czytać właśnie też fantastykę. Nie wiem, czy nie zacznę jej jakoś wcześniej niż inne książki, bo oczywiście kolejność mojego TBR-u nie jest obowiązkowo, że w takiej kolejności, jak przedstawiłam, będę czytać. Na pewno będę czytać kilka książek jednocześnie, jak to zwykle ja. Więc taka książka fantastyczna. No i jeszcze zostawiłam sobie na deserek romans, dedykacja. Jest to książka, którą, przepraszam, Telefony ze spamami dzwonią. Jest to książka Dedykacja. Książka, którą już zaczęłam czytać, ale wiem, że w październiku się nie wyrobię z jej czytaniem. Natomiast jest to książka autorek Niani w Nowym Jorku. Książka mało popularna, ja ją czytałam już kiedyś, dawno, dawno temu, jak byłam chyba jeszcze w gimnazjum. I bardzo ta książka na mnie wywarła dobre wrażenie i chciałam ją mieć. I latami ją szukałam i dopiero niedawno, chyba w zeszłym roku ją znalazłam za jakieś 5 zł w antykwariacie, a więc się cieszę i jestem ciekawa, jak obecnie podejdę do tej książki. I też przeczytam opis, bo ja kompletnie nie pamiętam nic, co jest w tej fabule, chociaż jak już przeczytałam sobie wczoraj pierwszy rozdział, to trochę mi coś tam świta, ale to jeszcze nie jest to. Więc Jake Sharp porzucił Kate dla kariery muzycznej. Jego nazwisko szybko zagościło w kolorowej prasie, piosenki stały się hitami, a twarz świeciła z plakatów rozwieszanych w mieście i sypialniach nastolatek. Wkrótce miliony fanów śpiewały teksty otwarcie opowiadające o pikantnych szczegółach, które to Kate wolałaby wymazać z pamięci. Któregoś dnia media zapowiadają przyjazd gwiazdora do rodzinnego Vermont. Kate nie może zaprzepaścić szansy na zemstę. Kreśli jej plan. Wskakuje w pierwszy samolot i z zaskoczeniem uzmysławia sobie, że stara miłość to coś więcej niż tylko sezonowy hit. Podoba mi się to, że ta książka jest pisana w kilku jakby liniach czasowych, bo mamy tutaj linię czasową właśnie Kate, linię czasową Jake'a oraz linię czasową jakby ich przeszłości, więc to jest bardzo fajne. No i ta książka dzieje się tak w zasadzie tylko w kilku, jeżeli licząc jakby teraźniejszość, to od 22 grudnia do 31 grudnia, więc kilka dni, natomiast dalej dzieją się inne rzeczy, czyli ich przeszłość, więc to się dzieje latami, bo tam jest kilka lat zdecydowanie. No i bardzo mnie ciekawi, więc ta na pewno pójdzie jako pierwsza, bo skoro już ją zaczęłam, to właśnie trzeba już pójść z tematem. Także chyba to jest taki mój plan na przeczytanie w listopadzie. W październiku bardzo dużo książek przeczytałam i wydaje mi się, że większość z mojego TBR-u była przeczytana przeze mnie, więc powoli wychodzę z mojego takiego ogromnego zastoju czytelniczego, który no, pojawiał się u mnie w tym roku dość często, bym powiedziała.
Chcę pokazać Wam książki. Czyli tak. Tak się mój TBR prezentuje. Mamy tutaj i romanse, chyba dwa, bo może nawet i trzy, chociaż tą książkę już bym podstawiła pod literaturę piękną bądź klasykę. Bo nie wiem, czy to jest już jako klasyka uznawana, ale mamy dwa romanse, ewentualnie trzy, jedną fantastykę, jedną literaturę, dwie literatury piękne i jeden taki true crime. Więc tak. Natomiast te książki są dość ciężkie. Nie wykluczam, że pojawią się też inne książki, które zechcę przeczytać, bo tak zazwyczaj jest, że ja mam chęć czytać to z TBR-u, a potem pojawi się jakaś inna książka i ona zawładnie moim umysłem, więc nie wykluczam tego. Natomiast takie są plany. Więc nie wiem, co tu jeszcze powiedzieć. Chyba już się będę z Wami żegnać. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia w kolejnych. Życzę Wam miłego tygodnia, pełnego czytelniczego szaleństwa. No i to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Cześć!